Z racji mojego miesięcznego zawieszenia na Twitch, oczywiście za niewinność, mam za dużo czasu i grzebię w odmętach internetu, a tam wynalazłem grę, która mam nadzieję, że wam się spodoba, zwłaszcza że cena jest bardzo uczciwa, ponieważ gra jest darmowa, nazywa się Polygon, gra się w nią lepiej niż w Battlefielda, wygląda gorzej niż Battlefield, a ja mam nadzieję, że odcinek się spodoba, więc życzę miłego oglądania. No to lecimy od razu w wir walki. Jak widzicie, mapa nawet wygląda jak w Battlefieldzie. Możemy sobie wybrać, gdzie chcemy się odrodzić. Odwróćmy się na B i lećmy od razu zabijać innych przeciwników. Tak jak powiedziałem, gra nazywa się Polygon i nawiązuje raz do poligonu, a dwa do poligonów, z których jest zbudowana, bo wygląda tak śmiesznie. Ale to jest w sumie fajne, bo na nic ta gra się nie sili, a jak zaraz zobaczycie, gameplayowo naprawdę jest bardzo, bardzo fajnie. Więc przejmujemy strefy, zabijamy przeciwników i gramy za darmo. Czego chcieć więcej? Więc na YOLO idę. Leży! Leży! Łatwo! Cicho, cicho, na kucaka. Aż ten. Więc tu można się wychylać, jeszcze tego nie zauważyłem, ale już się to patrzymy. Ale ładnie tu się... Aaaa! Chciał mojego kumpla zabić. Snajper. Zobaczmy jeszcze w menu głównym, co tu się robi w ogóle. Soldier. Primary weapon. O, kurczaki. Required level i jakieś monetki. A te monetki się kupuje, ale pewnie też zdobywa, czyli rozwój postaci. No ogólnie wiecie, jak to jest. Gra jest darmowa, więc na czymś twórcy muszą zarabiać, a zarabiają na tym, że jak chcecie szybciej, to musicie coś kupić. Metro jest. Metro. Czekajcie, ile jest map? Create server. Mamy metro, mamy w dolinę, to właśnie w niej graliśmy. Crash site. To coś innego. Storage i Storage Night. Ok, czyli mamy tak naprawdę raz, dwa, trzy, cztery mapy. Piąta jest w trybie nocnym, ale ja bym chciał zobaczyć metro. Dobra, mapa, którą chciałem bardzo zobaczyć w tej grze, nazywa się Metro. Jest jeden punkt i wszyscy go przejmują, więc taki creme de la creme battlefieldowego metro. Zobaczmy, jak wygląda w wykonaniu gry Polygon. Jak widzieliście, te większe mapy bardzo fajnie, gra się przyjemnie. Zobaczmy, jak wygląda takie close quarters w wykonaniu tej gry, także lecimy. Ja już kupiłem sobie Akacza, który podobno jest lepszy. Zobaczymy, jak się z niego będzie strzelało, pewnie gorzej, ale zobaczmy. Metro. No ciężko, ciężko nie czuć, że to jest właśnie metro z Battlefielda, prawda?
Leżysz! Ja im granat tam rzuciłem, a ci nic. Źli ludzie. Leży? Oj, dobre. Cicho, cicho, cicho. Trzy. Leży. Aj, kurde, na reloadzie mnie złapał, ale i tak ładnie. Ładnie tu pociągnąłem teraz. <clears throat> Cicho, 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 cicho. A! Ale to było dobre. <laughs> Dobre plecki. <clears throat> O, kolimator się odblokował. Super zajebiście, brakuje mi go. Zobaczmy jeszcze, udało mi się odblokować kolimator. Czy ja mogę ten kolimator teraz założyć? 3250 mogę, ale nie wiem, za co się te punkty bierze. Na pewno za korony. Te korony kupujemy za prawdziwe punkty, ale chyba też za progres po prostu dostajemy, no bo ja nic nie kupowałem, a mam. Jak widzicie, już wyposażony w kolimator, zobaczmy, jak to odmieni losy tej rozgrywki, choć dołączyłem do zwycięskiej drużyny, a mi chyba nie szło też tak najgorzej, ale za chwilę zobaczymy, jak się strzela z kolimatorem. Mam nadzieję, że będzie przyjemniej, no bo celownik to podstawa, tak mi się przynajmniej wydaje. Au! Ale strzelało się dobrze. Niestety kolimator nie broni przed obrażeniami przeciwników. Woo! Co za nieświadomi niczego przeciwnicy. A ten ze snajpą tam jeszcze kurde z respa, ale tu ładny był wjazd. Tam jest snajper, dostał, ale żyje. Ja bym poszedł na górę, kurde, i ich dziabnął nieświadomych. Cicho, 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 cicho.
Cicho, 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 cicho. Widzieliście? Oni nic nie wiedzą. Aj! Ten mi od tyłu zaszedł w ogóle. Wiedział, wiedział. To musiał być ten... Nie, to nie był ten, co go zabiłem, ale skądś wiedział. <clears throat> Ale ładnie tam wszedłem, ładnie. Podobało mi się. Idę na górę. A! Jak on to... Rachel! Ej, ten pierwszy u nas, zobaczcie, ma 30 killi, 8 śmierci, czwarty poziom. Dobra, idziemy górą, bo tędy górą mi najlepiej idzie chyba. Jak on to przeżył? Co za klaf... Nie, oni są jacyś... Oni są jacyś... Coś mają. Oni coś mają chyba. Woo! Udało się! Udało się! Także kolimator robi robotę. <clears throat> Ale dodatków, jak widzieliście, jest mnóstwo w tej grze. I tak jak mówię, to jest darmowa gierka, więc oczywiście wszystko bierzcie trochę przez przymrużenie oka, ale zabawa jest przednia, więc warto spróbować, a że jest darmowa, to nic nie tracicie. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Jeżeli tak, to nie zapomnij zostawić łapki w górę, zasubskrybuj kanał i daj znać w komentarzach, czy chcesz więcej odcinków z takich dziwnych gier. Dzięki, że oglądałeś i do zobaczenia następnym razem. Cześć!